Odjazd. Witam na stacji Chałupki i zaczniemy z pociągiem Intercity Wawel, prowadzony wyjątkowo lokomotywą EP07 1043. Pomyłka 1047. To jest. Trochę przeszłem się zobaczyć na stację, no i zaraz będzie Wawel. TLK Wydmy. Bardzo powolny, więc całego go nie nagram. Dalej są czeskie wagony, jak widać. Niestety Intercity Wawel nie będzie, został odwołany. Gryfin. Ale zasuwa. Jedzie EN57 z pociągiem Regio przyspieszony. No i jedzie. Pojechał. Patrz ta, co przyjechało na Bercikowo. Rodzyn. A obok mnie jeszcze jakiś inny Mikol, a tam jeszcze SM42 jakiś stoi. To jest z SM42 z gazówkami. A tutaj Morowica jedzie. Będzie stała chyba tak o. Jeszcze Dart stoi pod S1, ale tu jest ruch. Bardzo złą rzecz z siódemką zrobili. Wyrzucili ją ze stacji. Jakiś Dart przelotem poleciał. A nie, wraca się na stację. A nie, jednak dalej pojechał. Jestem w kabinie Rodzyna. Intercity Hetman będzie zaraz jechał. Stoję przy budynku dyżurnego i nagram odjazd Hetmana z tego miejsca. No i rusza. No i jedzie Rodzyn. No nie wierzę. Kolejny super skład jedzie. Znaczy, kolejne super malowanie. Ekspres Intercity Sobieski wjechał na stację. O, właśnie 20 lat PKP Intercity. To malowanie ostatnio łapałem w Mogilnie, więc zapraszam do oglądania. O, jakiś Mikol podszedł. Morowica jedzie. Intercity Portal Morowica.
No i tu ostatni wagon. Sobieski jedzie. Ekspres Intercity Sobieski do Wiednia. Hauptbahnhof. Okazało się, że Intercity Portal Morowica tylko manewrował, żeby wjechać na peron. No i jedzie Intercity Portal Morowica. Nie chce mi się go nagrywać. Idę na przerwę. Jedzie SM42. Właśnie na Bercikowo Ligota wjechał SM42, którego mogliście przed chwilą zobaczyć we filmie. Powrotna Morowica. Jedzie super skład. No i ET41001. Z cysternami. A raczej na... Nie wiem, gdzie jadą. Chyba na Wrocław. Pociąg towarowy.
I pojechał. Intercity Wawel. Husarz. Jedzie. Intercity Panorama. Gama PKP Intercity podczepia się do stonki. A nie, po prostu zjeżdża na bok. No to już kończymy film niestety, bo pamięci w telefonie nie mam, więc cześć widzowie, pa! Subskrybujcie kanał.